Cześć kochani, witam Was na moim vlogu. Jedziemy teraz z Jaymusiem na spacerek do pobliskiej starszej dzielnicy i biorę Was z nami, bo chcę Wam pokazać właśnie, jak taka standardowa australijska dzielnica starsza wygląda. Ja już Wam kiedyś pokazywałam naszą taką nowszą dzielnicę z nowszymi domkami, ale jeszcze Wam zrobię wkrótce odcinek z jakąś inną, nową taką dzielnicą, żebyście zobaczyli na bieżąco, jak to wygląda. Natomiast właśnie w tej dzielnicy pokażę Wam takie charakterystyczne, ciekawe, niektóre dziwne rzeczy australijskie w porównaniu do tego, co my w Polsce mamy. Na pewno zobaczycie różnicę, bo jest naprawdę inaczej. Większość takich starszych domów, jak widzicie tutaj, jest z cegły, ale to nie jest akurat taki typowy. Tu mają akurat płot z cegły, ale Wam pokażę dalej taki typowy, powiedziałabym australijski starszy dom z cegły. Tu jest ich dużo. Tutaj widzicie akurat jest parę takich domów typowych ceglanych po lewej stronie, tam gdzie jest tak dużo palm. To bym powiedziała są takie właśnie typowe, starsze, ceglane, australijskie domy. Tutaj właśnie jeden z tych domków, taki typowy i z taką typową skrzynką pocztową, ten taki słupek, też ceglany. To jest właśnie takie typowe dla starszych australijskich domów. Tu już wchodzimy w taką ładną uliczkę i te starsze dzielnice mają to do siebie, że jest mnóstwo palm, już takich wyższych, większych, wyrośniętych, tak jak widzicie tutaj. Nie wiem, czy ktoś widział ten mój filmik z tej naszej dzielnicy, która jest taką nowszą dzielnicą, to tam akurat nie było aż tyle palm, no bo nie wiem, wcześniej kiedyś ludzie chyba raczej sadzili te palmy w dzielnicach, teraz już aż tak się o to nie dba. Ciekawostka taka, to są właśnie moje ulubione palmy, takie bardzo dzikie, bym powiedziała, egzotyczne, tropikalne. Bo te tutaj też lubię, ale one nie są takie typowe, tropikalne, dzikie palmy, wiecie jak w porównaniu do tych. <laughs> Tutaj też jest taki kolejny domek właśnie ceglany, typowy, z taką ceglaną skrzynką na listy.
Tu ktoś akurat ma wyjątkowo fajny płot, ale za niedługo Wam pokażę taki typowy australijski, tani, <laughs> budżetowy płot. Nie wiem, czy tam właśnie widzicie, ale to jest taki typowy, drewniany, australijski, tani, budżetowy płot, który praktycznie wszędzie jest. Jak ktoś nie ma swojego prywatnego domu, a wynajmowany, to zazwyczaj właśnie tak Wam tutaj pokażę. To jest właśnie taki typowy, najtańszy australijski płot. Tu już widzę, ktoś tak zainwestował w płoty i są ładniejsze, ale tam, nie wiem czy widzicie, tam jest znowu ten standardowy australijski taki budżetowy płot. Tu też się zatrzymam, bo tu też jest ciekawostka. Tam nie wiem czy widzicie, bardzo często Australijczycy sobie robią takie małe garaże przed domem, czyli taki daszek, żeby po prostu słońce za dużo nie świeciło na samochód, no i żeby auto było w cieniu. No nie wygląda to jakoś ciekawie, ale wiecie, funkcję swoją odbębni. <laughs> Tutaj Wam pokażę takie trochę inne, ale też często spotykane starsze domki. Często właśnie mają takie schody z dołu samego do góry, jak tutaj widzicie. I tu przejdę Wam zaraz do takiego innego domu, też starszego, ale tak właśnie inaczej wyglądającego niż te ceglane. I tutaj macie dla porównania kolejne takie, co mówiłam, że są schodki na górę. A i tutaj też Wam pokażę typową dla Australijczyków rzecz, łódka. Bardzo dużo Australijczyków właśnie ma łódki, bo sobie łowi ryby albo sobie po prostu wypływa na ocean. I tu też muszę się zatrzymać, tu są takie typowe skrzynki pocztowe australijskie, stare. Takie po prostu na palu, jak widzicie, taka skrzyneczka. Tu dla porównania po drugiej stronie ktoś ma już bardziej nowoczesną skrzynkę i też płot. A tutaj Wam pokażę z ciekawości, ta działka, to Wam powiem, że jest w miarę duża jak na warunki australijskie tutaj, bo tu zazwyczaj są o wiele mniejsze działki. Nie wiem, czy widzicie, jak blisko są te domy, no krok jeden i już jest nowa działka. Nie wiem, czy to widać, ale właśnie tak to wygląda. Ale patrzcie, jak to od razu uroku dodaje te palmy. Mimo tego, że jest taka starsza dzielnica, no to widzicie, jak są palmy, to to tak urokliwiej wygląda. Kurczę, tyle ciekawostek. Następna ciekawostka, przyczepa. Bardzo dużo Australijczyków ma właśnie przyczepy, tak jak tutaj widzicie, i sobie jeżdżą potem na kempingi.
Te przyczepy w sumie są w miarę drogie, Wam powiem. No ale potem im to niby wychodzi taniej niż hotel, szczególnie jak ktoś ma dużą rodzinę. A tutaj taki bardziej inny, starszy też, ale płot taki inny, no. Ale też właśnie widzicie standardowa skrzynka pocztowa. Tu sobie w starszej dzielnicy ktoś machnął taki bardziej nowoczesny domek. <laughs> I tutaj taki, no powiedzmy też z takich bardziej ówczesnych czasów. Już też nie jest aż taki nowy, ale wygląda nowiej wiadomo niż te ceglaki, co Wam pokazałam. Ale widzicie, jak tutaj jest standardowe to, żeby w tym front yardzie, czyli z przodu domu, mieć taki właśnie daszek, zadaszenie na takich palach dla samochodów. Zobaczcie, tu jeden koło drugiego i patrzcie właśnie, jak te domy są blisko siebie. To jest właśnie standard w Australii. Tam na górze, na dachu, nie wiem, czy widzicie, ale ktoś już sobie walnął panele. Także to już też jest tutaj coraz bardziej popularne w Australii. Tu akurat mamy motel zaraz przy plaży. Zaraz Wam pokażę, gdzie plaża jest. Dosłownie po drugiej stronie od tego motelu. Tu jest parę moteli, zaraz Wam pokażę. Tam właśnie jest plaża. A tu przy samej plaży już takie bardziej nowoczesne domki, bym powiedziała. Zobaczcie sobie. Czy Wam pokażę taki najświeżej wybudowany, że tak powiem. Tutaj jest, to jest taki dom, no w stylu mi się wydaje takim amerykańskim troszeczkę. Olbrzymi dom, kiedyś tu była taka rudera. No i ktoś sobie takie coś postawił. Tu jest z przodu właśnie ten motel, Wam pokażę, ale taki obskurny trochę, nie wiem, co uważacie. Tu też widzicie, dla przypomnienia Wam pokażę, właśnie przed każdą plażą u nas jest taki znaczek, że są możliwe krokodyle, więc trzeba uważać. No i oczywiście przypomnienie o tych śmiercionośnych meduzach. To jest właściwie nasza plaża, ale ta dzielnica starsza ma oddzielne wejście właśnie takie, co Wam teraz pokazałam, na tą naszą olbrzymią plażę. Także widzicie, teraz jest odpływ, jaka ta plaża jest olbrzymia. I to jest ta plaża właśnie Black's Beach. Dobra, <laughs> muszę lecieć, bo mi Lokuś z Jabusiem uciekli, muszę ratować przed oceanem. Już na Instagramie Wam ostatnio pokazywałam właśnie te dziurki od krabów. Tutaj właśnie kraby sobie wykopują dziurki. Nie wiem, czy widać, i wokół są takie właśnie kuleczki z tego, co one wykopują. Kiedyś obserwowałam takiego kraba, no nieźle to wygląda. <laughs> Tutaj akurat póki Jamie się bawi, to Wam pokażę właśnie jeszcze jedną rzecz, taką charakterystyczną, ale to już też dla Australii. Nabrzeże. Zobaczcie właśnie tutaj, pięknie to widać. Pięknie, nie pięknie <laughs> właściwie. Całe nabrzeża są pokryte takimi właśnie krzaczowarowatymi drzewami, czy jak to się tam zwie, gdzieniegdzie przebijają się palmy, natomiast głównie właśnie są tu takie krzaczory, to znaczy drzewa takie wyglądające jak takie chwastowe krzaczory. Nie wygląda to jakoś tak mega fajnie, tropikalnie, jakby się chciało, tylko właśnie tak no o. Sami zresztą ocencie. No niestety Jamie kocha ocean, a ocean jest niebezpieczny, więc muszę go stąd wyciągać. Dzisiaj ocean jest wyjątkowo spokojny. I bonusik wycieranko według Lokusia. No jak się jest mokrym, to trzeba się wytrzeć, nie? <laughs> Jamie! Dobra, idziemy już. I tutaj standardowo, tak jak praktycznie wszędzie przy wejściu na jakąkolwiek plażę, <laughs> jest taki mały prysznic. Ale co ciekawe, tam też jest miska na wodę dla psa. Bardzo często to właśnie jest przy każdej plaży, że jest jakaś miska albo taka już wmontowana w ten słupek, albo taka oddzielna właśnie dla piesków. I tak jak Wam już mówiłam, Australijczycy bardzo często sprzedają domy, wyprowadzają się i tu macie potwierdzenie, bardzo często są właśnie na sprzedaż tabliczki. No a tam zobaczcie co. <laughs> Kolejna przyczepa. Bardzo, bardzo, bardzo często mają przyczepy i łódki. Tradycyjne, standardowe australijskie auto właśnie przejechało. <laughs> Są też nowocześniejsze wersje go. A tutaj już też widzę standardową rzecz, kubełek. To są nasze właśnie, jakby to powiedzieć, miastowe australijskie kubły, które każdy ma w domu, ma dwa, jeden na plastiki, tam jakieś inne rzeczy, które można recyklingować i drugi na wiadomo wszystkie inne śmieci. I to często się właśnie zostawia na zewnątrz, tak jak my, a czasami ludzie po prostu tylko wystawiają, jak jest dzień w tygodniu, taki jeden, kiedy właśnie przyjeżdża śmieciara, jeździ dookoła w danej dzielnicy w danym dniu i po prostu zbiera te wszystkie kubły.
Nie wiem, czy tu właśnie też widzicie te front yardy, czyli te przednie takie ogródki, można powiedzieć, to one są w miarę duże. No to powiem Wam szczerze, że często się zdarza tak, że właśnie ten front yard jest o wiele <laughs> większy niż backyard, czyli ten ogródek z tyłu, taki prywatny, no bo z przodu te ogródki, tak jak tu widzicie, tu gdzie jest trawa, zaraz przy ulicy, to one nie są jeszcze tak odgrodzone i ludzie mają po prostu no, trawę do koszenia, nie wiem, ewentualnie do stania samochodem. Tutaj jest takie małe, lekkie porównanie, powiedzmy, bo tutaj ktoś sobie w środku tego front yardu walnął płot, a tu po prawej stronie ktoś sobie zostawił bez płotu i od razu ma dom. Więc no, traci taką prywatność, nie korzysta z tego front yardu, tylko może sobie tam samochodem stanąć bądź, nie wiem, posadzić <laughs> coś i tyle. Ale widzicie, i tak dużo trawy muszą zostawić z przodu, bo takie są właśnie regulacje, no niestety. Nie jest to akurat tak jak w Ameryce, że na przykład dużo jest tu domów bez płotów, bo jednak każdy ma ten płot, ale jest to płot właśnie z boku domu i potem z tyłu domu, a z przodu domu raczej nie mają, tak jak tutaj, zobaczcie. Tutaj mają takie malutkie centrum, gdzie mają dosłownie dwie knajpki, fryzjera, jakiś mały supermarket, gdzie wszystko się przepłaca. No i dużo też lokali niewynajętych, niezagospodarowanych, nic tam się nie dzieje, także średnio prosperujące takie centrum małe. No i co, my już pospacerowane, mam nadzieję, że Wam się podobało i że zobaczyliście troszkę fajnych widoków, dowiedzieliście się czegoś, czego jeszcze nie wiedzieliście, także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o tych lajkach. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, kochani, pa pa!
I know, Mommy. It's there. It's there. Mommy. Mommy, I give my hand
And what?
and my fish.
And your fish?
Fish. Fish go.
Say bye!
Bye.
Say cześć!
Fish.
<laughs>